Witam serdecznie na kanale Moje E D C. Dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto ciekawego foldera od firmy S R M Knives. A konkretnie jest to model dwa pięć pięć L myślnik G K. Na początek gwoli jasności i ścisłości nóż ten został podesłany do mnie do testów przez jego producenta, czyli przez firmę S R M Knives. No ale oczywiście zrobię tutaj wszystko, żeby to, iż ten nóż dostałem, nie kupiłem, nie zapłaciłem za niego, nie miało żadnego wpływu na moją opinię i na recenzję. Teraz standardowo przejdę już do porównania wielkościowego. No i oczywiście, jak zawsze, Ontario Rat jeden, Spyderco Delica cztery, Victorinox dziewięćdziesiąt jeden milimetrów, w tym wypadku konkretnie jest to model Tinker. No i jak zawsze Sanrenmu siedemset dziesięć. Tak więc z tego, co tutaj widać, jest to raczej średnich, może nawet większych rozmiarów folder. Myślę, że tu jeszcze raz może dam rata jedynkę. Jak widać długościowo rat oczywiście jest większy, ale nie ma tutaj jakiegoś, e, jakiejś dużej, strasznej różnicy, zwłaszcza jeśli porównamy sobie w ten sposób. Myślę, że rat większy, więc śmiało chyba można zakwalifikować tego S R M-a do średnich noży, jeśli chodzi o jego rozmiary. Tyle w kwestii porównania wielkościowego. Teraz oczywiście pora na plusy i minusy. Jak zawsze zacznę oczywiście od plusów. No i pierwszy z nich to jest mechanika. Mechanika, która tutaj jest moim zdaniem jednym z największych atutów tego noża, ponieważ jest ona lekka i płynna. Oczywiście jest oparta na łożyskach, łożyskach kulkowych, ceramicznych. I powiem szczerze, że to, jak ta głownia tutaj chodzi, jak ona pracuje po odciągnięciu blokady, to jest naprawdę jeden z lepszych, jedna z lepszych mechanik w przypadku Axis Locka i w przypadku w ogóle noży, które miałem okazję testować, używać i też dla was, dla Was recenzować. To jest naprawdę jedna z lepszych mechanik. Tutaj po prostu wszystko tak płynnie, tak bardzo delikatnie działa, tak, nie wiem, czy subtelnie to jest dobre określenie, ale naprawdę no, same superlatywy pod tym względem mi się tutaj cisną. Zwłaszcza jeśli porównamy ten folder pod tym kątem do jego, znaczy do poprzedniego modelu, która fir-, który firma S R M do mnie wysłała, czyli siedem dwa dwa osiem L myślnik G V, który tutaj no, bez czyszczenia, który mu, mu przeprowadziłem, bez wyczyszczenia tego fabrycznego smaru, był po prostu dramatyczny. To jeszcze przy okazji od razu macie porównanie wielkościowe tych dwóch noży. No, tutaj ta mechanika jest naprawdę znacznie, znacznie lepsza. No, widać, że tutaj jest jakiś progres, jest rozwój przynajmniej pod tym kątem, jeśli chodzi o ten model, a ten, który teraz ostatnio do mnie trafił. Kolejny plus to jest wygląd. Wygląd, który może nie robi jakiegoś szału, może nie ma tutaj jakichś smaczków, jeśli chodzi o ten design. Może można powiedzieć, że jest taki no, standardowy, ale powiem szczerze, do mnie to przemawia. Ja generalnie lubię jakąś tak klasykę, jeśli chodzi o wygląd noża. Moim zdaniem bardzo ładne G dziesięć, które mamy tutaj na rękojeści. Głownia też ładnie wykonana. Ten, cały ten projekt już jest moim zdaniem tak spójny, fajny, dobrze wygląda i tak, żeby nie było całkowicie nudno, mamy tutaj również bardzo ciekawe akcenty mosiężne w postaci tego kółka, tutaj tej obręczy wokół pivota, to z dwóch stron. No i również tutaj ten filarek jest wykonany, nie wiem, czy to jest mosiądz sam w sobie, czy to jest może aluminium, generalnie nie jest to stal, bo sprawdzałem, akurat rozkręciłem to sobie, wyjąłem tutaj w przypadku tego pivota tą, tą obręcz i tutaj no, magnes na to nie działa, więc stal to nie jest, być może jest to aluminium, być może jest to mosiądz. Nie, nie chcę tutaj się wdawać w aż takie szczegóły, ale generalnie moim zdaniem miły, dodatkowy, fajny akcent w tych dwóch miejscach, jeśli chodzi o wygląd. Kolejny plus to jest klips Deep Carry. Jak zawsze, jeśli chodzi o tego typu rozwiązania, tutaj ode mnie leci plus, bo jestem fanem tego typu rozwiązania, podobają mi się klipsy Deep Carry, uważam, że są bardzo fajne i to, że nóż można całkowicie schować w kieszeni, nie wystaje nic, jest jak dla mnie, dla mnie bardzo dużym atutem. Tutaj jeszcze dodatkowo mamy tą technologię Ambi Clip, czyli dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, klips możemy sobie przełożyć na drugą stronę bez używania jakichkolwiek narzędzi, nie trzeba żadnych śrub odkręcać, wystarczy po prostu ścisnąć i można tutaj potem śmiało w drugą stronę przełożyć. To się tutaj dobrze całkiem trzyma, lepiej niż w tym modelu siedem dwa dwa osiem, to na pewno. Może idealnie nie jest, ale na pewno jest lepiej. Więc jest to taki dodatkowy gadżet, patent, który tutaj firma S R M stosuje w swoich folderach. Kolejny plus to jest ergonomia. Ergonomia, która tutaj jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Po pierwsze, zaoblone krawędzie na rękojeści. Tutaj nic się nie wrzyna, nic nie kłuje w dłoń, nic nie sprawia jakiegokolwiek dyskomfortu. Druga sprawa, klips. Klips, który znika tak naprawdę w momencie, kiedy chwycimy ten nóż, nie czuć go praktycznie wcale. Może, jeśli mocniej trochę ścisnę, delikatnie gdzieś tam wyczuwam, że jest, ale to dalej jest poziom taki, że on w żaden sposób mi się nie wrzyna w dłoń, w żaden sposób mi nie uwiera, nie sprawia jakiegoś dyskomfortu. Bo można powiedzieć, że praktycznie ten klips znika. I szczerze powiedziawszy, tak patrząc na te wszystkie noże, które do tej pory miałem okazję przetestować, to chyba Jedyny folder, który pod tym względem bije tego S R M-a, to jest Real Steel Flying Shark. Tam to w ogóle ten klips po prostu miało się wrażenie, że go nie ma w momencie, kiedy się ten nóż chwyciło. Tutaj prawie, prawie jest ten klips niewyczuwalny, więc za to ode mnie jak najbardziej idzie plus. Kolejny plus to jest waga. Mimo tego, że jest to takich średnich, może trochę większych średnich rozmiarów folder, nie jest on nożem ciężkim. Sięgam tylko po wagę. Nie jest on folderem ciężkim ze względu na to, że tutaj nie mamy na całej długości rękojeści stalowych linersów. Nie wiem, czy to będzie dobrze teraz widoczne. Wezmę tylko sobie może latarkę, żeby trochę Wam to lepiej zobrazować. O, myślę, że teraz będziecie dobrze to widzieć. Tutaj jest jedynie G dziesięć, tu mamy fragment klipsa i jedyny element, jeśli chodzi o stal, to, to jest w okolicach całego mechanizmu, całego tego axis locka, czyli mniej więcej do, czyli mniej więcej do tego miejsca, gdzie mamy tą śrubę. Mamy tutaj stalowy liners, żeby ten cały mechanizm miał na czym pracować, gdzieś, że tak powiem, usadowić. Ale tutaj pozostały fragment jest już bez, co przekłada się na wagę siedemdziesiąt i sześć dziesiątych grama, więc no jak dla mnie, jak na ten rozmiar noża, jest to naprawdę bardzo dobry wynik, więc za to również śmiało mogę tutaj przyznać plus. Kolejny plus to są właściwości tnące. I mimo tego, że stal tutaj nie robi jakiegoś wielkiego szału, bo jest to dokładnie dziesięć C R piętnaście C O M O V. Z tego, co sobie sprawdziłem, jest to stal pod względem właściwości bardzo podobna do V G dziesięć, więc no, przyzwoicie, ale szału nie ma. Ale tutaj dużym atutem jest fakt, iż jest tutaj bardzo cienko wyprowadzony szlif i również ta krawędź tnąca jest bardzo cienka, dzięki czemu naprawdę, jeśli chodzi o wcięcie, nie ma tutaj żadnego problemu. Nie ma wyczuwalny opór, można śmiało ciąć kartony, jakieś inne materiały, które po prostu cała głownia musi wejść w dany materiał, żeby przeciąć, żeby wykonać pracę. Tutaj żadnych problemów z tym nie ma, dzięki właśnie tym parametrom cięcia. Kolejny plus, ostatni, to jest fakt, iż jest to folder w pełni przystosowany dla osób leworęcznych. Oczywiście na to składa się fakt, iż mamy tutaj blokadę typu Axis Lock, którą można śmiało obsługiwać i prawą, i lewą ręką w taki sam sposób. Mamy oczywiście obustronny kołek do otwierania głowni. No i również mamy ten klips, który można przełożyć na drugą stronę. W tym wypadku ta technologia Ambi Clip pozwala, żeby ten klips przełożyć bez używania narzędzi, więc w pełni tak samo ten nóż może być użytkowany przez osobę prawą, jak i leworęczną.
Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz pora na minusy. Pierwszy z nich to jest słaby detent, bądź też sprężyna, tak, bo w Axis Locku nie ma takiego typowego detenta, nie ma takiej kuleczki jak w, w frame lockach czy liner lockach. Tutaj ten detent jest <clears throat> przepraszam, dosyć słaby i no muszę przyznać, że nawet delikatne machanie, o i proszę bardzo, otworzyło się w końcu, chociaż nawet tego nie zaplanowałem, miałem zamiar trochę mocniej machnąć, ale widać, można tutaj taki efekt uzyskać, że tak powiem, rozkręcając go. Więc jest tutaj dosyć słabo. Oczywiście nie zdarzyło mi się, żeby ten nóż otworzył mi się w kieszeni. Tutaj takiego ryzyka nie ma, nie jest to aż tak słabe, to samo z siebie nie, nie wypada. Trzeba po prostu tym trochę potrząsnąć, bądź mocniej wymachnąć, żeby nam się głownia całkowicie otworzyła. E, więc tutaj dramatu nie ma, e, ale no jest to dosyć słabe w porównaniu do innych Axis Locków, do innych noży z tego typu blokadą. Jest tutaj ten poziom trzymania tej głowni przy zamkniętym nożu dosyć słaby. Kolejny minus to jest fakt, iż kołki w momencie, kiedy zamkniemy głownię, są na tyle nisko umiejscowione, że zostawiają na głowni ślad. O, teraz myślę, że to dobrze widzicie. Te dwie kreski to jest ślad pozostawiony przez te kołki, które po prostu przy zamykaniu idą na styk z, z głownią. Nie, nie ma tutaj co prawda takiego efektu, że to nam się jakoś odbija, że głownia, nie wiem, na przykład ciężej się, się chowa, że tutaj coś odbija. Nie, tego problemu nie ma. Mam wrażenie, że tutaj jest po prostu zbyt mała tolerancja zastosowana i tak naprawdę albo tu trochę mocniej wyciąć, albo generalnie trochę bardziej wyszlifować te kołki i już tego problemu by nie było. No ale oczywiście zwracam Waszą uwagę na to, że jest to pewne, mm, moim zdaniem dosyć istotne niedociągnięcie, jeśli chodzi o produkcję, o kontrolę jakości, bo mi się wydaje, że takie rzeczy powinno się wyłapać raczej podczas testów danego produktu, podczas takich jakby prototypowych, wstępnych wersji. Nie wiem, co tutaj się stało, że to nie zostało wyeliminowane w żaden sposób, więc za to oczywiście jak najbardziej minus. Kolejny minus to jest moim zdaniem zbędne oznaczenie na głowni. Chodzi mi o oznaczenie po pierwsze nazwy producenta z ich logo tutaj, czyli S R M Stay Ready for More. Moim zdaniem bezsensowne, tym bardziej, że logo producenta mamy na piwocie i ono jest całkiem gustowne, fajnie się tutaj wpisuje i moim zdaniem byłoby wystarczające. No a drugie, również tutaj ten całe oznaczenia modelu. Myślę, że można śmiało by to oznaczenie modelu przerzucić gdzieś tutaj w tym miejscu bądź tu, żeby było tak dyskretnie widoczne, ale żeby było.
No a ten jakiś, nie wiem, kod produktu, czy cokolwiek tutaj jest, ten ciąg cyfr i liter, to moim zdaniem w ogóle powinno być wyrzucone. I dzięki temu myślę, że też wygląd, estetyka tego noża by sporo zyskały, a przecież oznaczenie producenta mamy, tak jak wspomniałem wcześniej, na piwocie, mamy też tutaj tak delikatnie na klipsie i to mi się podoba, to jest moim zdaniem fajne. Szkoda, że jeszcze dodatkowo dorzucili te oznaczenia z dwóch stron na głowni. Kolejny minus to jest taki może trochę drobiazg, może wspominam to, bo wiem, że część osób jest przewrażliwionych na tym punkcie, ale z racji tego, że nie mamy tutaj na całej długości stalowych linersów, no to jest możliwość delikatnie, żeby ścisnąć te dwie okładki, te dwie okładki rękojeści i nie jest to może poziom Benchmade'a Bugouta, ale no da się to również tutaj ścisnąć, więc wspominam o tym dla, no taka informacja dla osób, które zwracają na to uwagę. Kolejny minus, ostatni już, to jest fakt, iż ten klips, dzięki zapewne tej technologii Ambi Clip, czyli tej możliwości wyciągnięcia go sobie bez użycia narzędzi, dalej lata na boki. Nie jest to może aż tak dramatyczne jak w tym poprzednim modelu, gdzie tutaj to on potrafił naprawdę sporo odjechać, nawet się tutaj trochę wyginać. Tutaj zostało to trochę poprawione, jest ciaśniej, ale dalej ten klips potrafi sobie tak bez y, większego problemu na boki się przemieszczać. Nie mam może też z tym tutaj jakiegoś większego dramatu, ale zaznaczam, że coś takiego jest. Jeśli komuś by to miało przeszkadzać, no to uważam, że warto o tym wspomnieć, bo jest to pewien mankament tego całego rozwiązania z tym klipsem. Tyle jeśli chodzi o moje plusy i minusy. No i teraz w kwestii samego podsumowania. Muszę przyznać, że folder ten bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, zwłaszcza jeśli chodzi o tą mechanikę po moich doświadczeniach z tym modelem od, od S R M, które no nie były zbyt pozytywne. Zresztą widzicie do dzisiaj, że ta mechanika, mimo tego, że już wyczyszczony, nasmarowany, dalej nie jest tak dobra. Tutaj po prostu pod tym względem jest, no nie będę się obawiał tego powiedzieć, genialnie. Naprawdę jest to jeden z lepszych mechanicznie folderów, które miałem okazję testować. Więc tutaj bardzo dobre, bardzo pozytywne zaskoczenie na plus. Do tego właściwości tnące, wygląd, jeśli ktoś lubi właśnie taki, nie wiem, klasyczny, z małymi akcentami design, jak najbardziej. Blokada, też jedna z moich ulubionych, czyli Axis Lock, czy też Crossbar Lock, jak to tam woli. Tutaj to się chyba nazywa Ambi Lock, tak, S R M nazywa to Ambilockiem.
Też dla mnie plus. I szczerze, no, są te mankamenty, tak? Czyli ten klip, o którym wspominałem, który potrafi tutaj sobie latać, to jest moim zdaniem chyba największy mankament, czyli te obijające się o okładkę kołki w momencie, kiedy zamykamy. Głównie te dodatkowe oznaczenia, mogłoby ich nie być, ale też tutaj dramatu z tego tytułu robić nie będę. I mimo tych niedociągnięć, mimo tych mankamentów, uważam, że jest to bardzo ciekawa, fajna propozycja, jeśli chodzi o folder E D C, folder do użytkowania, noszenia na co dzień. I chyba najlepiej o tym świadczy fakt, iż bardzo często ten folder lądował w mojej kieszeni. Nawet kiedy już wszystkie rzeczy, które chciałem posprawdzać, które zazwyczaj sprawdzam przed recenzją, przed nagraniem recenzji, przed napisaniem, już posprawdzałem, już wszystko wiedziałem, to i tak lubię go po prostu, lubiłem dalej go sobie wkładać do kieszeni, zabierać codziennie ze sobą, żeby móc z niego korzystać, czy też chociażby pobawić się tą świetną mechaniką, poklikać sobie nim, więc no myślę, że to jest chyba jedna z lepszych rekomendacji, jakie mogę dać temu folderowi. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Przypomnę, S R M dwa pięć pięć L myślnik G K. Jak zawsze dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.